A W P podoba ta smuga, która zostaje po strzale.
Tak, tak, plus jeden.
Mm.
Idę B.
Idę B.
No to idea, ale ja kryję mida na A.
Idę A. Nie, idę A party A. Spoko, nic nie będę rzucał.
Biera, znajdź se tam gdzieś teren.
Dobra.
Ale nie biegnij za mną.
Nie, nie, nie.
Tak w ogóle teraz jest kapel, my ani razu na B nie weszliśmy.
Banan. Dużo banan będzie, czterech banan będzie co najmniej.
Tutaj se postoję.
Ta, wychodzą jeszcze. Dużo.
Jeden mid.
Wszyscy oni tu są chyba.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
A po co, jak wy se radzicie?
Dobra, Ace'a robię. S.
Kurde.
G G imagine bro cheating in C S dwa.
Mam to.
Hm.